Jak daleko może sięgnąć ręka Pekinu? Nie pytajcie o mapy i geografię. Zapytajcie o swoje poranki, kiedy jeszcze z zamkniętymi oczami sięgacie po telefon i uruchamiacie aplikację. Bo gdzieś po drugiej stronie planety, w biurze z widokiem na rzekę Haihe, ktoś właśnie zhakował to oprogramowanie. Nie rękami, siecią neuronową, amerykańską. I właśnie to jest nowa globalna rzeczywistość. Chiny nie dobijają się do drzwi. One już są w twojej kuchni, w twoim systemie operacyjnym, w twoim kinie domowym. Ty oglądasz serial, a w tym czasie ich sztuczna inteligencja grzebie w twoich metadanych. Wycieki, ataki hakerskie? Nie, to po prostu audyt bezpieczeństwa, jak to sami nazywają. Formalnie test, faktycznie cybernapad. Obraz jest prosty. 30 celów, połowa to instytucje państwowe, reszta prywatni wykonawcy. Prawie wszystkie w Stanach Zjednoczonych. I 80% tego ataku przeprowadziła sztuczna inteligencja. Bez kapturów, bez palców na klawiaturze, tylko kod. Uruchomiony zgodnie z harmonogramem, jak pociąg, tyle że z trojanami i eksploitami zamiast pasażerów. I co najważniejsze, wszystko wyglądało jak rutynowa kontrola. Jeden skrypt mówi systemowi: sprawdź porty, drugi zbiera dane, trzeci wysyła je tam, gdzie trzeba. I wszyscy myślą, że to zwykły audyt techniczny. A w rzeczywistości cichy wyciek, bez wybuchów, bez śladów. To nie tylko atak, to zmiana paradygmatu. Kiedyś hakerzy zastawiali pułapki. Teraz piszą scenariusze, a sztuczna inteligencja je realizuje. Haker nie jest już myśliwym, jest reżyserem, albo lepiej, kreatywnym producentem. Żadnej romantyki, tylko logika, tylko biznes. W Białym Domu już to zrozumieli. Nie wczoraj oczywiście, ale zrozumieli. Problem nie polega na tym, że Chiny coś testują. Problem polega na tym, że im się udało. A my siedzimy i zastanawiamy się, ile jeszcze systemów już zostało wynajętych, a my nawet o tym nie wiemy. Równolegle nowa historia z inną twarzą, znajomą, uśmiechającą się z kartonu przesyłki. Alibaba. Tak, ta sama. Ekspresy do kawy, skarpetki, dostawa w 3 dni. A teraz techniczne wsparcie chińskiej armii. Nie broń, dane, połączenia, adresy IP, zakupy, płatności. Memorandum z Białego Domu mówi jasno. Wojsko miało bezpośredni dostęp do informacji o użytkownikach. Nie ogólnie, o bardzo konkretnych osobach. Kto, gdzie, z jakiego Wi-Fi się łączył, co kupił, kiedy zapłacił.
I wszystko to pod parasolem jednej miłej platformy. Oczywiście Alibaba wszystkiemu zaprzecza, a rynek, jak to zwykle bywa, reaguje szybciej, niż dział prasowy zdąży napisać komentarz. 5% w dół w ciągu jednej doby. Bez sądu, bez śledztwa. Po prostu dlatego, że zaufanie to waluta, a ta właśnie straciła na wartości. Wielu powie, to tylko gra polityczna. Być może, tylko że skala już jest inna. To nie są podejrzenia o szpiegostwo, to kwestia bezpieczeństwa narodowego. I nie chodzi tylko o dane, chodzi o to, kto nad nimi siedzi. Na tle tej burzy nowy ruch ze strony Waszyngtonu. Sprzedaż komponentów na Tajwan. Nie drobiazgi. Części zamienne do myśliwców F-16 i ciężkich C-130. To już nie jest symbol, to sygnał. Sygnał, że Biały Dom przestał się bawić w ostrożność. Oświadczenie jasne. Tajwan nie będzie monetą przetargową. Wspieramy was. Damy wam to, czego potrzebujecie, nawet jeśli rozwścieczy to Pekin. I oczywiście rozwścieczyło. Reakcja nastąpiła natychmiast. Czerwona linia, niedopuszczalne, zagrożenie dla relacji. Wszystko zgodnie ze scenariuszem, ale tak naprawdę ważne są nie słowa. Ważne jest to, że po raz pierwszy od wielu lat Stany Zjednoczone nie zrobiły pauzy. Nie zastanawiały się, czy warto. Po prostu zrobiły, podpisały, wysłały. A teraz zupełnie inna scena. Nowy Jork, festiwal filmowy. Mały, niezależny chiński. A raczej miał taki być, ale został odwołany. Dlaczego? Pogoda? Nie. Koronawirus? Już nieaktualne. Po prostu strach, presja, groźby. Organizatorom dzwonili krewni. Nie ich, krewni tych, którzy mieli pokazać filmy. Ktoś zrezygnował od razu, ktoś po drugim telefonie. Gdy 9 na 10 osób powiedziało nie przyjedziemy, stało się jasne, festiwalu nie będzie. Te filmy to nie manifesty, to nie antychińska propaganda. Po prostu historie o życiu, o ludziach, o tym, co nie trafiło do oficjalnych kronik. Ale właśnie to stało się zagrożeniem, nie hasła, lecz szczere spojrzenie. A dla Pekinu to już za dużo. I właśnie tu zaczyna się coś, co kiedyś wydawało się fantastyką. Gdy cenzura przekracza ocean. Gdy służby specjalne ingerują w wydarzenia kulturalne za granicą, bez papierów, bez mandatu. Po prostu telefon, po prostu groźba.
Po prostu cień, który pada na scenę. I co szczególnie ważne, to działa. Ludzie się boją, rezygnują, festiwale są zamykane, artyści milczą, jakby ktoś wyłączył światło. I nikt nawet nie pyta, kto pociąga za przełącznik. Wydawałoby się lokalna historia, ale nie, to lustro, odbicie tego, jak dziś działa Pekin. Nie przez prawo, lecz przez strach, nie przez dyplomację, lecz przez przymus. I w tym tkwi sedno. Cztery epizody. Atak hakerski, Alibaba, dostawy wojskowe, odwołany festiwal. I w każdym ta sama nić, kontrola, pełna, totalna, bez względu na to, czy chodzi o dane, kulturę czy samoloty. Teraz pytanie, co dalej? Chiny już się nie kryją, działają celowo, precyzyjnie, bez pośpiechu. Ich cel rozszerzanie wpływów, nie w deklaracjach, lecz w faktach, w każdym systemie, w każdej umowie, w każdym filmie. Biały Dom najwyraźniej zrozumiał, że na miękką siłę jest już za późno. Dlatego są memorandum, dostawy i publiczne oskarżenia. To nie tylko obrona, to próba przejścia do ofensywy. Nowy kurs, bez złudzeń, bez masek. Teraz wszystko zależy od tego, jak zareaguje reszta świata, bo Pekin się nie zatrzyma, a jeśli nie postawi mu się granic, sam je sobie narysuje. Tam, gdzie mu wygodnie. Wolność to nie hasła, to wybór, to możliwość, by nie bać się nakręcić filmu. To możliwość, by nie bać się kupić smartfona.
To możliwość, by nie budzić się rano z myślą, a kto dziś patrzy w mój ekran? I właśnie w tym świecie, gdzie jedno kliknięcie uruchamia operację szpiegowską, a jeden telefon odwołuje festiwal, najważniejsze pytanie brzmi nie, gdzie przebiega czerwona linia, lecz kto w ogóle decyduje, gdzie ona będzie jutro? To nie filozofia, to logistyka przyszłości. Świat dzieli się na strefy dostępu. Ten, kto kontroluje chmurę, kontroluje prawdę. Ten, kto trzyma algorytmy, dyktuje, co stanie się wiadomością. Jeszcze tego nie zrozumieliśmy, ale już żyjemy w rzeczywistości, w której informatyk w Pekinie może zmienić sposób postrzegania wydarzeń w Chicago i nie ma pewności, że ktoś go powstrzyma. Dlatego dziś ważna jest nie tylko technologia, ale też wola polityczna, możliwość powiedzenia nie. I nie tylko powiedzenia, ale potwierdzenia tego umową, ustawą,
Sankcją. Bo tylko słowo poparte działaniem ma wagę w nowym świecie, świecie, w którym już nie walczy się armiami, lecz interfejsami. I za każdym razem, gdy gdzieś wyłączają festiwal filmowy, wszyscy powinniśmy pamiętać: milczenie to sygnał. Sygnał, że ktoś chce pisać scenariusz bez widzów, a zatem bez nas. A jeśli nagle wyda się, że to wszystko dzieje się gdzieś daleko, przypomnijcie sobie o smartfonie, który trzymacie w rękach. On już stał się polem bitwy. I być może wybór między dwiema identycznymi aplikacjami to właśnie ten mały akt oporu. Bo gdy myślimy, że dokonujemy wyboru, ktoś już uznaje to za decyzję, a za nią nową statystykę, nowe rozkazy, nowe algorytmy. Świat zmienia się nie przez hasła, lecz przez linijki kodu, a za tym kodem nie stoi ideologia, lecz strategia. I może czas przyznać, jeśli milczenie stało się towarem eksportowym, to odpowiedź na nie powinna być głośna, bo dopóki jedni boją się wypowiedzieć słowo, inni piszą zasady. A od tego, kto zwycięży, zależy, jak będziemy dalej żyć. Z głosem albo w ciszy.